Wyłączone. <laughs> Teraz powinno być lepiej. Cholera wie. No, teraz powinno być lepiej. Nawet się specjalnie dźwięk nie rozjeżdża. Kurde, taki zarobiony byłem, że zapomniałem zresetować zeszły tydzień. Ale fajna była sesja, nie? Wszystkich żeśmy rozjeżdżali. Wow! Wow, what the fuck? Cześć!
Witam. Podobają ci się widoki?
No właśnie widzę. Pójdę do nich.
Idź.
Kurde, bez żarcia, dziesięć procent H P. Oni mają defaultowe suple.
O, no to ładnie.
G G. G G. Kurde, zdecydujcie się!
To znowu zmienili?
Tak. Mam tylko dwa chain shoty, więc... <laughs>
O, one balla ktoś dostał.
Jest się na dziale. Dobra, nie mam kota, lecę do nich. Ding.
No, you're not. <laughs> I'm going to island. <laughs> Jest, widzę go, płynie. Syreny go gonimy. <laughs> Ale kurde, dodżnąłem tą snajpę w wodzie like, like a boss, nie? Zobaczysz na powtórce. <laughs> Więc, więc do, te, do tej pory nie wiem, czy ktoś tam behind the scenes czegoś potem nie poprawił. Jednak, bo do jasnej cholery, co to, do czego to jest podobne. Czy po prostu miałem pecha, ale to był największy, największy pech z, w cudzysłowie z gwarantowanych akcji, które można było mieć. Bo to nawet nie chodziło o to, że, że tam, że nie wiem, że farmiłem i nie wyfarmiłem. Nie, kurde, to było gwarantowane. Taker płynie! Jones, mamy Takera za tyłkiem.
Z armatą płynie.
Z armatą. Chyba jest ich dwóch. <laughs> Trafiłem ich z działa.
Złamulowałeś?
Nie. Płyną. Auć. <laughs> Aj!
To się liczy jako statek?
Kurde, nie wiem właśnie, czy to się liczy jako keg? <laughs>
No leci. To flya.
To flara, ale to, ja tu, ja tu jakieś te mylne sygnały odbieram. O, to, to już nie są flary.
Uuu, snajpią.
Dobra, wierzę w ciebie.
Damast. O, nie wyszło. No nie wierzę! Bol. A przykręciliśmy. Wyprostuj nas.
Jest, skręt złapałeś.
Bol. Prawie drugi.
It's Davy Jones for you.
Ugh. G G. Kurde, dlaczego ja nie umiem tak ze snajpy trafiać, no? A oni wracają, ja muszę siusiu.
No jak daleko są? Hm?
Strzelaj, strzelaj.
Jak daleko są?
Zdążymy, zdążymy, tłóż go. No, czerwona flara. Ech, dwa razy kanon racz.
Nie wiem, czy zdążymy. Dobra. Działaj.
O, strzelają.
Ciebie lecą.
Łapię harpunem. Dawaj, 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 dawaj. Go, go, go. Uciekaj. Moje koło sterowe. Dlaczego woda w moim wiadrze się gotuje?
Wziąć gotowaną.
Moje koło sterowe zepsuli. Poleciał jeden.
No jeszcze nie tepuj.
Ale nie doleciał.
Ja może o cały fort się pojedynkujemy.
Eee, ja potrzebuję skrzynkę sprzedać.
No ale tam co? No fajnie będzie, większa stawka. Oni będą mieli lód z fortu, my będziemy mieli lód z tego.
Zaraz to zdemastują, a ja cię nie widzę. Zanurkowałeś. No teraz za późno.
Kurde. Dlaczego w ster, no? Demasta mamy.
Poleciał! Już ładuje się.
Ej, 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 ej!
Dawaj fofa, kolego!
Zapatrzcie.
Nie ma! Nie, co ty?
Oj!
Po moim trupie! Kurde mol, no. Ja dalej mam ster rozwalony, no.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, lecimy.
No moment, ster muszę naprawić, no. Już jesteśmy podziurawieni, zdemastowani.
Się przełączyłem na grze, bo chcę ich słyszeć.
A no wykrzykują jakieś głupoty.
Więc ciebie na D C nie słyszę.
<laughs> Okej. Mówię, że wykrzykują jakieś głupoty tam. Coś tam, oddawaj fofa, coś tam, coś. Kogo znów spotkaliście? Fejbusa się ten wkręcił, e, wkręcił się ten e, na sesję korek. Nas znalazł i, i się teraz ganiamy. Jest jakaś brygantyna sprzedaje. E, brygantyna jakaś sprzedaje, by the way, na tym. Na outpoście. E, Dipsy, z czym ty tam płyniesz?
Z Ateną.
Okej, kręcę do ciebie. Bo to tak, tak wiesz, nie powiedziałeś, co robisz i pomyślałem, że z beczką.
Tylko zwykle bitwa o Atenę, za Atena najważniejsza.
No bo ja wiem. A dlaczego we mnie? To, to nie jest Atena!
Jakie Atena? Atena. Czytaj całą nazwę.
Kurde, won z tym banerem! To nie Hourglass!
Aha. Koło dostało. Nasze.
Oczywiście. <laughs> Uważaj na tego bryga z przodu.
Sobie jedzonko wziąć.
Pol. Jaki kolor?
Czerwony.
Co oni tak z tyłu zostali?
Zademastowałeś ci.
Ta?
Tak wygląda. Uwaga!
Ja nic nie mogę trafić. Um, nie mam konta, nie mam konta, nie mam konta.
Mylimy przeciwnika.
Strasznie mi te kule nie wchodzą. Bol. A, nie dolecę. A te... Nie no, fowa zmniejszyłem, no. Czyli skillissue po prostu. Chyba skończyły im się kule armatnie. Tak na oko.
No to popłynęli na odpust.
Płynęli na odpost. Dawaj, goń ich! Um, no nie wiem, czy to jest super dobry pomysł. Człowiek w wodzie.
Wleciał.
Drugi.
Drugi też wleciał. Chodzi.
Drugi w wodzie.
Patrzę.
Edł. A nie zdążę wrócić. Eee. Syrena!
Daleko.
Zdrajca! O, to już lepiej. Tylko się odsunęli. Będzie demas.
Nice. No.
Bek, spadaj!
Do batalii. Do nas jeszcze raz?
<laughs> Aha.
Nice.
No, zabrakło chainów.
No.
Oni mają wujka, brer! Padłem.
Padłeś?
Padłeś.
Ja padłem.
No to musimy szybko wrócić.
Wszyscy padliśmy.
Ta, ta walka jest głupia! Dlaczego Megalodon jest po waszej stronie? Tak bezczelnie... Tak bezczelnie zblokował. Ej, think! <laughs> To było głupie. Tam czow się unosi.
My padliśmy, no ale napisali, że padli.
Aaaa, kurde, no to porówno. Jeden, jeden. Znaczy tak. <laughs> Znaczy dalej prowadzimy jednym punktem. Ale głupie. Kurde, Megalodon przyblokował strzały z działa. Yy, wszedł jeden na trzy chainy z bliska. No proszę cię. To później sobie obejrzysz, jak to z, z armaty wyglądało, to normalnie... Ach! Idziemy dalej.
No jak się pytać.
Ach.
Do trzech punktów.
Do trzech? Dobra. Do trzech. Dobra, zaraz wracam, kibelek.
Wyłowione.
Znaczy, to voyage się liczył, tam nie, nie ryby, ale... Już jak się mam do czegoś przyczepić, to przynajmniej listę będę miał, no nie?
No, wracają.
Teraz wracają. No i znowu my na N W płyniemy.
Cwaniaczki. No dlatego od razu odbijam, żebyśmy nie płynęli.
Um, ja chy- chyba będziemy musieli odwrócić trochę bardziej. Nawet nie prostuj.
Cały czas płyniemy w skręcie.
No i kurde, oczywiście. Chain shot.
Teraz płyniemy na S S W. Bardziej na S.
Dobrze. Dlaczego moja kula leci zygzakiem? Zamknij dystans.
Łatwo nie będzie, jak oni mają taką samą prędkość, ale zrobimy co się da. Dobra, wychodzimy na prowadzenie. Oni kręcą?
Nie. Trochę wody mamy. Będzie demast. Nie, nie będzie, naprawili. Teraz będzie.
Po wodę poszedłem. Masz ich?
Teraz. Demast. Do nich. A, nie mam kul.
Teraz to naszym W.
Um. Tam.
Żagiel mi zasłania, widzę. Mów mi.
Już odbijają.
O, piękny żagiel.
Przynajmniej tym razem cała salwa weszła. Demast.
Dystans zamykam.
No kurde mol. Bol. Zaraz będzie demas, demas.
Nie wiem, czy mam końca muszę zrobić.
Idź do nich. Bol.
Jesteś w maksymalnym skręcie.
Plus. Obydwaj nie żyją. Słyszałem takie nie! trzy jeden. Oddawaj naszego czofa!
No i sygnał.
No i bardzo dobrze. I tak powinno być. No, ale tym razem, kurde, jaka różnica. No, osiem na dziesięć kul mi wchodziło tym razem. I, i, skąd, I skąd to się bierze? Dlaczego? No nie wiem, no. Gra mnie troluje. Rare, please.
Obaj jesteście wyrenderowani. Już. To się
Yy, to jest chyba solo.
Się ze statkiem renderuje załogę.
Jest, biegnie!
Która strona, lewo, prawo, przód.
Prawej. A! Ha, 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 ha! Tego się nie spodziewał.